Szanowni Państwo, jako że dzisiaj są walentynki, pomyślałem, że do tego mojego poprzedniego filmu dogram jakiś double feature i opowiem trochę o filmie Towarzysz, czyli Companion Drew Hancocka z tego roku, który również swoją premierę miał niedawno. I ja na ten film poszedłem skuszony logiem New Line Cinema, ponieważ bardzo lubię praktycznie wszystkie filmy z tego studia, no a przede wszystkim to, co dało im dużą sławę, czyli Koszmar z ulicy Wiązków. Jednakże ten film, niektórzy mówią, że warto obejrzeć w ciemno, bez zwiastuna i tak dalej. No ja widziałem ten zwiastun, widziałem to logo, dlatego poszedłem zobaczyć ten film, bo mnie zaciekawił. Ale wydaje mi się, że w niektórych recenzjach y, mówi się, że lepiej, żeby w ogóle nic nie obejrzeć, y, żadnego zwiastuna, materiału promocyjnego, pójść na to w ciemno. I też y, widziałem kilka takich recenzji pół na pół, pół bez tego plot twistu, pół z tym plot twistem, trochę z, z kilkoma innymi i tak dalej. Ja myślę, że ja opowiem o tym wszystkim, co się znajduje w zwiastunie tego filmu, nie wchodząc w jakieś tam inne, głębsze spoilery. Więc w rolach głównych mamy Sophie Thatcher, jest to Iris, oraz Jacka Quaida, jest to Josh. I o czym opowiada ten film? Ten film opowiada o problemach, jakie w przyszłości możemy napotkać ze sztuczną inteligencją w postaci y, robotów, ponieważ tytułowy towarzysz w filmie, czyli Iris, grana przez Sophie Thatcher, jest ro- robotem. I to jest właśnie to, co mówi się, że nie, że to jest ten wielki plot twist i tak dalej, że lepiej nie obejrzeć zwiastuna i tak dalej, pójść na ten film, ale według mnie warto o tym powiedzieć w recenzji, ponieważ jest to bardzo ważny punkt wyjścia do dalszych dyskusji w kwestii tego filmu. Ponieważ jaką historię opowiada nam towarzysz? Opowiada historię pary, która jedzie do znajomych, do domku na odludziu, przy jakimś jeziorku, którego to właścicielem domku i w zasadzie jeziora jest jakiś rosyjski oligarcha, biznesmen Siergiej, w filmie mylnie wzięty za gangstera i rozbójnika, ponieważ w rzeczywistości jest on człowiekiem, który dorobił się na sprzedaży jakiejś ziemi, co jest w filmie dwuznaczne, kiedy on mówi, że lubi sobie ubrudzić ręce.
I w tym domku czekają na naszą parę dwójka pozostałych ich znajomych oraz dziewczyna, której imię to Kat i którą gra Megan Suri. I w zwiastunie pojawiają się obrazy Iris pokrytej we krwi, więc dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że Kat oraz postać grana przez Josha Quaida, czyli przez Jacka Quaida, przepraszam, czyli Josh, planują intrygę, aby wgrać moda do Iris, tak, co spowoduje, że ona zabije tego rosyjskiego oligarchę i oni zwieją z jego fortuną ukrytą za jakimś portretem w, w sypialni. Tam jest dwanaście milionów dolarów. Wchodzi w grę. I tak też się dzieje, kiedy Siergiej dobiera się na, przy jeziorku bez świadków do Iris, czyli do tego robota. Ona znajduje w kieszeni nóż i postanawia po prostu poderżnąć mu gardło. I w tym filmie pojawia się wiele wątków dotyczących dominacji i dotyczących dynamiki relacji damsko-męskiej na poziomie właśnie dominacji oraz kontroli, ponieważ bardzo oczywistym jest to, że Josh ma pełną kontrolę nad Iris, bo jest to robot. On ma aplikację w telefonie, za pomocą której może sterować jej emocjami, inteligencją yy, i, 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 to, i tym, jak się ma zachowywać. I co jest ciekawe, to to, że właśnie ten wątek kontroli nad drugą osobą w filmie jest bardzo rozwijany na, na różne poziomy, ponieważ mamy tutaj różną dynamikę między różnymi postaciami, między innymi właśnie tymi dwoma, którzy planują ten spisek, później dochodzą ich znajomi do tego i, i co się tak naprawdę dzieje. Mm, oczywiście to mogę powiedzieć, film kończy się happy endem dla postaci e, Iris, czyli Sophie Thatcher. I ona grała wcześniej, wcześniej mogliśmy ją zobaczyć na ekranie w filmie Heretyk ze <clears throat> świetnym Hugh Grantem.
I film porusza wątki i porusza kwestie związane z etycznością sztucznej inteligencji, związane z tym, co może nas czekać w przyszłości, bo wszyscy pamiętamy ten tweet, który pojawił się na profilu The Sun o tym, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kobiety będą częściej sypiać z robotami niż mężczyznami. Stało się to żartem i już przyszedł ten rok i, i, i ludzie dalej tworzą ruch wokół tego posta, ale mm, to, o czym mówi nam ten film, to też zanik relacji damsko-męskich, trudność w, w porozumiewaniu się w tych relacjach, bo z jednej strony mamy to, jak Josh, retrospekcję, jak Josh zamawia sobie tego robota i tam w ekspozycji na, na, po tym backstory, <laughs> które, je, które zostaje przywołane po morderstwie, Josh py, pyta tego kuriera o to, o wszystkie funkcje i ten kurier mu odpowiada, że robot nie może go skrzywdzić, musi zawsze mówić prawdę, co jest później w filmie e, często rozwiane, więc dostajemy tą ekspozycję o tym, co może, a czego nie może robot i na co pozwoli mu ten jailbreak. Między innymi na mówienie prawdy, co prowadzi później do takiej komedii pomyłek, ponieważ film, kiedy Iris próbuje uciec, wydostać się z tej sytuacji i biegają po tym lesie i okolicach, to zamienia się w taką komedię pomyłek i, i zostają w to wplątane inne osoby, które znajdują się tam w tej, w tej okolicy. I nie jest to jedyny plot twist w filmie, jest też kilka innych, ale to, na co chciałbym zwrócić ja uwagę przy, przy jakiejś próbie dekonstrukcji fabularnej tego filmu, to na przykład e, motywy postaci granej przez właśnie Jacka Quaida, czyli Josha. Mianowicie ten plan z e, próbą e, wrobienia robota w morderstwo początkowo się udaje, no ale później zaczyna się sypać i mamy tą komedię pomyłek, ale obserwujemy to, jak rzeczywiście y, Josh, władają nim różne emocje, jeśli chodzi o jego relacje, w cudzysłowie, z, z właśnie Iris, ponieważ Josh próbuje się pożegnać ze swoim robotem, próbuje z nim porozmawiać na zasadzie, na zasadzie jakiegoś rozstania w związku, jakby to wszystko było naprawdę, jakby ona rzeczywiście była, była człowiekiem, była osobą bardzo bliską, a nie tylko przez <laughs> cwanie nazwaną firmę Empathix zaprojektowanym robotem do towarzystwa i do, nie ukrywajmy, przyjemności, bo, bo do tego sprowadzają się te roboty. I, i co bardzo szybko obserwujemy po cięciu, kiedy Josh konfiguruje Iris i, i, i co po nieśmiałych paru minutach dzieje się później z nimi. Mamy w tym niepozornym filmie wiele wątków. Mimo że film jest utrzymany w tonie takim bardzo swobodnym, jest zabawny, tak jak mówiłem, są tam bardzo duże elementy komedii i film trochę poważnieje pod koniec, kiedy mamy finał i kiedy bohaterowie próbują sobie coś wyjaśnić, wytłumaczyć, kiedy ponownie wracamy do tego wątku dynamiki relacji damsko-męskich w dwudziestym pierwszym wieku i to, jaką to może być w zasadzie też równie dobrze przestrogą, albo co może oferować zaawansowana robotyka w późniejszych latach i erotyka związana z tą robotyką. Więc główne wątki poruszane w tym filmie to relacje damsko-męskie, kontrola w relacjach damsko-męskich, A I, to jakie zagrożenia niesie za sobą A I oraz roboty. Film w zasadzie jest być może takim połączeniem Megan oraz Bodies, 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 ponieważ mamy robota i domek na odludziu, robota A I z Megan oraz domek na odludziu w Bodies, Bodies, Bodies i grupę znajomych, ponieważ później no, film staje się y, nie tylko komedią pomyłek, ale i slasherem, ponieważ obserwujemy, jak kolejne postaci padają ofiarą różnych śmierci, niektórych bardzo <laughs> sprytnych, które są w zasadzie payoffem do tego, co, co widzieliśmy przez cały film. Przejawia się taki jeden motyw nowatorskiego gadżetu, który później zostaje wykorzystany do zabójstwa jednego z bohaterów, więc myślę, że to też nie jest jakiś większy spoiler, patrząc na zwiastun. Wystrzegam się, mówiąc o tym filmie, wejścia głębiej w tę fabułę i, i przeanalizowania jakichś portretów psychologicznych innych postaci, ponieważ <laughs> myślę, że to mogłoby zepsuć dosyć sporą niespodziankę z oglądania tego filmu, którą już i tak trochę psuje pewnie w, według kryteriów, z którymi spotkałem się przy, przy oglądaniu innych recenzji tego filmu. Ale myślę, że jest to film do obejrzenia nie tylko jako komedia, ale też jako pewien mały film z morałem podany w bardzo przystępny sposób, ponieważ jak wiemy, czasy zmieniają się bardzo szybko i kino próbuje zawsze nadążyć za obecnymi problemami cywila- cywilizacyjnymi, czy też to, z czym mierzy się współczesne społeczeństwo, więc tutaj mamy przedstawione to jako panią robot i pana, który ma nad nim kontrolę i, i która próbuje się od niego wyzwolić. I nawet można by ten film poniekąd motywem przyrównać do Ex Machiny, gdzie na końcu bohaterka odzyskuje wolność i, i po prostu zmiata z planszy po swoich, swojego twórcę i kolegę swojego twórcy, ponieważ w filmie Towarzysz obserwujemy niejako emancypację postaci granej przez Sophie Thatcher, czyli Iris. Ale jak dobrze wiemy, dobrze to działa na, na zasadzie filmu i logiki w filmie, ponieważ gdybyśmy mieli przełożyć to na prawdziwe życie, no to co by się z nią stało? Poszłaby do... gdzie by mieszkała, co by robiła? Czy, nie, nie ma chyba poruszonego w tym filmie tego wątku, jak ona się ładuje czy coś, ale co by się z nią działo, jakby co by zaczęła robić, czy ktoś by się zorientował i tak dalej, więc w ramach filmu jest to bardzo ciekawa e, opowieść, taka bajka o tym, jakie konsekwencje niosą za sobą nowe technologie, więc myślę, że reżyser Nie tyle co otworzył drzwi do, do nowych, do, do przedstawiania problemów współczesnego społeczeństwa na ekranie, bo to już się dzieje, ale, ale zrobił to pod takim kątem, którego wydaje mi się jeszcze nie było. O, no i, i film trwa dziewięćdziesiąt siedem minut, więc film trzyma tempo jak najbardziej. Nie ma sceny, można by powiedzieć, że nie ma w nim jakiejś niepotrzebnej sceny. To, do czego mam uwagi i, i, i miałem <laughs> oglądając go, to, to nie to, co dzieje się później po, po zakończeniu, tylko bardziej to, co dzieje się chwilę przed zakończeniem, czyli to, jak przedstawiony jest Josh, jego postać i, i, i jego kolejne głupie pomysły w filmie, więc wydaje mi się, że to jest taka karykatura takiego ważniaka, jakiegoś pseudopana domu, który no, mimo wszystko przez swoje decyzje życiowe oraz to, to czym się kierował i, i, i jakie były jego wartości, nie mógł nawiązać zdrowej i, i normalnej relacji z człowiekiem, tylko musiał zaspokajać się robotem, do którego, którego, który, którego darzył uczuciem i który ten robot myślał, że uczuciem obdarza jego, ale jak wiemy, jest to po prostu fikcja. Fikcją jest y, szczere uczucie Iris do Josha, ponieważ to jest y, robot i myślę, że później możemy jako widzowie mieć z tym y, trochę, mieć z tym wątkiem trochę do zamieszania, kiedy z jednej strony wydaje nam się, że to uczucie tego robota jednak jest prawdziwe w niektórych kwestiach, w niektórych nie, kiedy tam poleci łezka czy, czy coś, ale jednak w tych, w tych większych to, to nie.